Witaj! W dzisiejszym odcinku chciałabym pokazać Ci, jak wykonać poparzenie chemiczne. Moja dzisiejsza charakteryzacja to oparzenie trzeciego stopnia, gdzie zostaje uszkodzona wierzchnia warstwa skóry i skóra właściwa. Stąd opuchlizna, zaczerwienienie i widoczne pęcherze. Przeważają dziś dwa kolory. Czerwony, który imituje podrażnienie i obrzęk, czarny – martwicę skóry. Także zapraszam Cię na filmik, w którym wytłumaczę Ci krok po kroku, jak to wykonać. Do wykonania oparzenia nie potrzebujesz wosku do charakteryzacji lub lateksu. Pokażę Ci, jak go zrobić na bazie gliceryny i żelatyny. Do garnka z wodą wstawiam naczynie i wlewam do niego około stu pięćdziesięciu mililitrów wody. Rozpuszczam jak największą ilość cukru, około piętnastu łyżeczek i mieszam, aż cały cukier się rozpuści. Następnie dodaję około ośmiu do dziesięciu łyżeczek gliceryny, którą kupisz w aptece. Kolejny krok to żelatyna. Dodaję łyżka po łyżce, cały czas mieszając, opakowanie trzydziestogramowe. Cały czas mieszaj, żeby nie powstały grudki. Gdy wszystko się rozpuści, pozostawiam do wystygnięcia i czekam, aż zgęstnieje. Jeżeli masa ma kolor żółty, to za pomocą pędzelka lub wacika formuję przyszłą ranę na kartce.
Nakładam warstwa po warstwie, czekając, by każda zastygła. Ostatnią warstwę stempluję, by uzyskać nierówności. Na koniec robię krople, które później imitują pęcherze. Żeby zdjąć ranę z kartki, oprószam ją pudrem prasowanym lub mąką, by nie przykleiła się do dłoni, a następnie za pomocą pęsety odklejam ją od kartki. I tak wygląda przygotowana mieszanka gliceryny, cukru oraz żelatyny. Rozpoczynamy charakteryzację. Przechodzę do oczyszczenia twarzy. Robię to tonikiem albo płynem micelarnym. Radzę Ci nie używać mleczek, ponieważ zostawią tłustą warstwę na skórze. Następnie nakładam krem nawilżający, by moja skóra nie miała bezpośredniego kontaktu z produktem, który mógłby mnie uczulić. Czekam do wchłonięcia. Pamiętaj, żeby nie użyć tłustego kremu, tylko po prostu jakiegoś pod makijaż. Następnie przechodzimy do nałożenia kleju na naszą ranę. W tym celu użyję kleju do papieru. Możesz użyć kleju do rzęs albo kleju przeznaczonego do twarzy. Nakładam cienką warstwę kleju na cały obszar. Następnie przyklejam żelatynę w miejscu, gdzie chciałabym wykonać oparzenie. Delikatnie dociskam.
Pozostawiam do wyschnięcia i naklejam e, resztę żelatyny. Jeżeli gdzieniegdzie odkleja Ci się rana, za pomocą pędzelka lub e, patyczka kosmetycznego nałóż klej pod spód, ale i radzę Ci również nałożenie na krawędzie. Jeżeli rana trzyma się na miejscu, przechodzę do kolejnego etapu, jakim jest nałożenie fluidu. Nakładam na całą twarz i na ranę. Tą na górze i poniżej. Kolejny etap to przypudrowanie sypkim pudrem całej twarzy. Za pomocą chłodnego brązu i precyzyjnego pędzelka zaznaczam wszystkie wgłębienia w mojej ranie. Ma to na celu uwypuklenie przyszłych pęcherzy, a miejsca ciemne mają imitować martwicę. Zauważ, dookoła pęcherza nałożyłam matowy cień i od razu lepiej go widać. Następnie sięgam po szpiczasty pędzelek i za pomocą czarnego matowego cienia pogłębiam wcześniej zaznaczone miejsca. Następnie nakładając czerwony matowy cień, e, nakładam go dookoła rany i na ranę. Ma on imitować obrzęk, ból.
Zaznaczam również czerwony cień wyżej, ponieważ skóra może być podrażniona. Sięgam za ten sam szpiczasty pędzelek i nakładam czerwoną pomadkę. Możesz użyć e, też błyszczyka. Pamiętaj, żeby był on bez drobinek. I nakładam e, w te ciemne miejsca, by zimitować otwartą ranę. Te zaznaczone miejsca mają imitować nam wypaloną skórę od środka. Dlatego za chwilę pogłębię je jeszcze eyelinerem, ale możesz użyć matowej kredki. Zaznaczyłam już niektóre miejsca eyelinerem w celu podkreślenia yy, martwicy skóry. Nie musi to być precyzyjne. Następnie przechodzimy do nałożenia krwi. Ja użyję sztucznej krwi, ale Ty możesz użyć yy, matowej pomadki lub błyszczyka. Zrobię to za pomocą gąbeczki do charakteryzacji, ale Ty możesz użyć gąbeczki do mycia naczyń albo druciaka, który da jeszcze lepszy efekt. Nakładam małą ilość na gąbeczkę, a następnie nią stempluję. Zaznaczam również kawałek ucha, szyję. Mogę znieść, zejść poniżej.
Następnie puchatym pędzelkiem rozcieram krew na pęcherzach, żeby wyglądało to bardziej realistycznie. Dzięki temu będzie to wyglądało, jakby zaraz miała się z tego wylać surowica. Na koniec nakładam na ranę glicerynę. Możesz użyć wazeliny albo błyszczyka bez drobinek. Nakładam puchatym pędzelkiem w celu nadania ranie takiej sączącej się wydzieliny. Od razu podkreśli to pęcherze. I tak wygląda skończona charakteryzacja. Mam nadzieję, że wygląda całkiem realistycznie.